Dziś naszym gościem jest pan Waldemar Sieradzki, nadleśniczy Nadleśnictwa Krynki w Poczopku. Porozmawiajmy o zaśmiecaniu lasów. Jak duży jest to problem?
Zjawisko zaśmiecania lasów niestety narasta. Dotkliwie odczuwają to nasze lasy. Oto chociażby nieodosobniony obrazek. Sobota, trasa Krynki Kruszyniany. Przy sosnowym lesie zatrzymuje się nowiutka czarna limuzyna na białostockich numerach. Szczupła, atrakcyjna młoda kobieta z rozmachem godnym dyskobola wyrzuca do lasu niebieski worek. Jeszcze w powietrzu rozsypują się z niego śmieci. Samochód odjeżdża z piskiem opon. Spotykam go koło meczetu. Podchodzę do pasażerki i po grzecznym dzień dobry zapytuję, czy pani nie zgubiła czegoś w lesie? W odpowiedzi kobieta obrzuca pogardliwym spojrzeniem mój wysłużony pojazd i trzaskając drzwiami swojego samochodu rzuca ironicznie. Jeśli nawet, to niech pan sobie weźmie, może się panu przyda. I drugi obrazek. Wieś w okolicach Sokółki, taka jakich wiele w Polsce. Lasy prywatne przeplatają się z państwowymi. Leśnik nawet z mapą ma kłopot, by odnaleźć granice. Miejscowi natomiast doskonale je znają. Tuż za rozdartą sosną i pochyloną brzozą leżą gospodarskie śmieci. Tu zaczynają się lasy nadleśnictwa. Na zwróconą uwagę mieszkańcowi pobliskiej zagrody słyszę standardową odpowiedź. Panie, polikwidowali wysypiska, za wywóz każą płacić coraz więcej. Co mam robić? Albo zakopać, albo do lasu. A zresztą te śmieci to nie moje.
Jak wiadomo, lasy towarzyszyły człowiekowi od zawsze. Darzono je niezwykłą estymą, tworzono święte gaje. A dziś?
To prawda, las od zawsze żywił i chronił człowieka. I dziś zapytany, każdy odpowie, że kocha las. Skoro jednak tak, to dlaczego tyle tam śmieci? Stąd apel nie tylko zresztą leśników, nie zaśmiecajcie lasów. A jeśli już ktoś nie potrafi inaczej, to prosimy, nie rozrzucajcie reklamówek ze śmieciami po puszczy. Leśnicy dadzą wam specjalne worki z logo lasów. Zapakujcie, co tam przywieźliście i pozostawcie na leśnym parkingu.
Ale przecież sami leśnicy nie poradzą sobie z tym problemem, co na to lokalne samorządy.
Dla tych, którzy muszą wozić ze sobą śmieci do lasu, bo po prostu jest to od nich silniejsze, spróbujemy może razem z władzami gmin Krynki i Szudziałowo postawić w weekendy na skraju lasu kontenery. Może to zatrzyma śmieciarzy?
A może dzieci?
No właśnie, nasza nadzieja w dzieciach. Licząc, że te, co były u nas w Silvarium i te, które jeszcze nie były, ale przecież jak to dzieci, szczerze kochają przyrodę, poproszę dorosłych, by nie śmiecili. To może poskutkować. Wszak w Polsce dzieci są tak ważne. Zwykle nie odmawiamy ich prośbom. No taką mam przynajmniej nadzieję.
Naszym gościem był pan Waldemar Sieradzki, nadleśniczy Nadleśnictwa Krynki w Poczopku. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.